Dlaczego 11 listopada świętujemy niepodległość Polski? A skąd mam niby to wiedzieć? Pani od historii zadaje jakieś trudne zadanie. Zaraz coś poszukam. O, tu jest coś napisane. I uzyskała, otraciła ziemię na rzecz... <laughs> Co to za gryzmoły? Nie mój zeszyt? Nie mój! Poszukam czegoś innego. O, tu jest. Co tyle czytania? Sama coś wymyślę. Niepodległość, listopad, Polska. Zaraz coś po...
Liść opadł. Jeden, drugi, klonowy, lipowy. Mój liść, twój liść, jego liść. Liść listopadowy. Słuchaj więc i patrz. Z listopadowej opowieści ucz się trudnej sztuki miłości do ojczyzny.
Co to? Kto to? Czemu tu tak ciemno? Pisałam zadanie, ale pustkę mam w głowie.
Właśnie. Wstyd mi za ciebie tak bardzo, że postanowiłam ci pomóc.
Kto ty jesteś i czemu cię nie widzę?
Jeśli okażesz trochę cierpliwości, sama będziesz mogła powiedzieć, kim jestem. Ale wróćmy do twojego problemu. Zadanie z historii. Jak idzie?
Właśnie nie idzie, bo jakby to powiedzieć, zapomniałam, jak to było, przecież to dawno było.
Prawda dawno, ale wielu jest takich, co pamięta i dalej będzie pamiętało. Cóż, powiedziałam, że ci pomogę, więc posłuchaj. Może sobie coś z tego przypomnisz. Popatrz w prawo. Widzisz mapę?
Tak, widzę.
W 1772 roku na skutek słabości wewnętrznej Polski i niekorzystnej dla niej sytuacji międzynarodowej niektóre ziemie Rzeczpospolitej zostały włączone do Prus, Rosji i Austrii. Był to tak zwany pierwszy rozbiór Polski. Dobrze ci radzę, notuj ważne rzeczy. Niestety sytuacja w Polsce nie poprawiła się i 21 lat po pierwszym doszło do drugiego rozbioru, tym razem bez udziału Austrii.
Czyli drugi rozbiór Polski był w 1793 roku. Już niewiele tutaj zostało. Czy Polacy robili coś, żeby odzyskać swoje ziemię?
Oczywiście, że tak. Polacy nie pogodzili się z losem kraju. W 1794 roku wybuchło powstanie przeciw zaborcom. Jego naczelnikiem był Tadeusz Kościuszko. Do walki pod jego przywództwem stanęli też chłopi.
Ha, kosynierzy.
O, coś jednak pamiętasz. Kosynierzy.
Kosynierzy Kościuszki, gdzie idziesz z tą kosą?
Do naczelnika idę, bo wieści się niosą, że znów będziemy walczyć dla ojczyzny miłej. Ja chcę mieć wolną Polskę i spełnię to marzenie. Cóż, że w chłopskim stroju, cóż, że głodny, bosy, kiedy surmy zagrają żołnierzom do boju, w pierwszych szeregach zaś mamy ostre kosy.
Mimo odwagi i poświęcenia kosynierów powstanie upadło. W 1795 roku Austria, Prusy i Rosja dokonały trzeciego, ostatniego rozbioru Polski. Finis Poloniae, posłuchaj zaborców.
Królestwo Polskie odtąd zniesione będzie na zawsze i należy zlikwidować wszystko, co by przypominało jego istnienie.
I co dalej? To koniec?
Na szczęście Polacy nadal wierzyli, że ich kraj się odrodzi. Żył przecież w ich sercach, choć nie było go na mapie Europy. We Włoszech Jan Henryk Dąbrowski utworzył polskie legiony, które walczyły u boku Napoleona. To pamiętasz na pewno.
Tak, pamiętam. Przecież to nasz hymn. I dzięki Napoleonowi odzyskaliśmy niepodległość, prawda?
Chyba rzeczywiście trwała lekcja historii. Do wolności jeszcze długa droga. Sroga zima rosyjska pokonała wojska francuskie. Rozwiały się nadzieje Polaków na odzyskanie niepodległości dzięki Napoleonowi. Ale mimo to walczyli dalej. W listopadzie 1830 roku wybuchło powstanie przeciwko Rosji. Czy pamiętasz, jak się nazywało?
Listopadowe!
Bardzo dobrze. Trwało ono przez 10 miesięcy i pochłonęło wiele ofiar. Chociaż Polacy dowiedli swej odwagi, walka zakończyła się klęską. Z Polski musieli wyjechać wtedy Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Fryderyk Chopin i wielu innych. W kraju zapanował smutek.
Też bym tęskniła za domem. Ale co się działo dalej?
Po stłumieniu powstania listopadowego zaborcy bezwzględnie tępili wszelkie przejawy polskości. W zaborze rosyjskim nasilono akcje wynaradawiania, rusyfikację. Wszystko to w styczniu 1863 roku doprowadziło do kolejnego zrywu narodowego. Stoczono wiele bitew i potyczek partyzanckich. Powstanie styczniowe trwało ponad półtora roku i było największym z powstań narodowych. Wzięło w nim udział około 200 tysięcy ludzi. I ono zakończyło się klęską.
Przez rany, łzy i cierpienia wszystkich wygnańców polskich i pielgrzymów polskich. O wojnę powszechną za wolność ludów. O broń i orły narodowe. O śmierć szczęśliwą na polu bitwy. O grób dla kości naszych w ziemi naszej. O niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej.
Pewnie i tym razem Polacy zostali ukarani za udział w powstaniu.
Znów na Sybir zsyłano więźniów i konfiskowano majątki Polaków. Nasilono rusyfikację i germanizację. Czara goryczy przepełniła się, gdy w języku zaborców kazano się modlić i uczyć religii. W obronie swej polskości stanęli wtedy najmłodsi uczniowie, mniej więcej w twoim wieku.
Oj, coś ciężko z tą.
W 1901 roku doszło do głośnego strajku dzieci z Wrześni.
Oj, coś ciężko było z tą niepodległością, ale chyba ją wreszcie odzyskaliśmy.
Tak, ale trzeba było czekać do kolejnego wielkiego wydarzenia historycznego, które rozpoczęło się w 1914 roku. Właśnie wtedy wybuchła pierwsza wojna światowa. Niestety dla Polaków wcielonych do wrogich armii rozpoczęła się tragedia. Brat musiał walczyć przeciwko bratu.
To bardzo smutne. No ale w końcu udało się zjednoczyć Polskę i połączyć Polaków.
Tak, pierwsza wojna światowa trwała 4 lata i pociągnęła za sobą wiele ofiar. Wreszcie nadszedł 11 listopada 1918 roku. Właśnie wtedy zakończyła się pierwsza wojna światowa, a w Warszawie przekazano dowództwo nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu, bohaterowi wojny i twórcy Legionów. Ten dzień stał się symbolem odzyskanej niepodległości.
Warszawa, 11 listopada 1918 roku. Rada Regencyjna do Narodu Polskiego. Wobec grożącego niebezpieczeństwa zewnętrznego i wewnętrznego, dla ujednolicenia wszelkich zarządzeń wojskowych i utrzymania porządku w kraju, Rada Regencyjna przekazuje władzę wojskową i naczelne dowództwo wojsk polskich jej podległych brygadierowi Józefowi Piłsudskiemu, co potwierdza podpisaniem odezwy Aleksander Kakowski, Józef Ostrowski, Zdzisław Lubomirski i Józef Piłsudski.
Polska powróciła na mapy. Polacy odzyskali swoje państwo. Mogli wreszcie cieszyć się wolnością. Czy pomogłam ci choć trochę?
Tak, teraz bez trudu poradzę sobie z zadaniami z historii. Czy mogłabym cię wreszcie zobaczyć i podziękować osobiście?
A wiesz już, kim jestem?
Tak, ty jesteś Polska, ta co nigdy nie zginęła.
Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas rożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zatworzą. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść w żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy.